<clears throat> No dobra, drodzy Państwo, kolejny dzień <clears throat> eksperymentu. Pszczółki tutaj, znaczy już zaglądałem dzisiaj, czy kolejnej matki gdzieś tam nie ścięły. Tylko ta jedna została z pięciu niezaakceptowana. Było pokazywane wczoraj. Dzisiaj jest już tu ok. Dobra. Tak jak widać, wszystkie mateczki są zaopiekowane. Ja tutaj przygotowałem sobie rameczkę z takim okienkiem. No i co? Teraz trzeba je jakoś sadzić. Dzisiaj kolejny dzień ciepły. Fakt, że dzisiaj nie ma tak dużo słońca. Pszczółki zdenerwowały się. No ale muszę je pogonić, żeby ich nie pozgniatać. O, są w środku. Mam nadzieję, że to trochę jeszcze tutaj zabudują, a jak nie, to następnym razem jakoś to zabezpieczę. No i dobra, co, lądują. Jeszcze mają czas sobie tutaj ewentualnie trochę pokarmu poprzenosić. No i tyle. Pokażę za parę dni. Znaczy w następnym tygodniu będę też sypał tutaj, bo co najmniej raz w tygodniu, tak jak mówiłem ostatnio, będę pudrował pszczoły. No i tyle. Dobra, coś tutaj muszę wyciągnąć, bo jest za dużo ramek. Zobaczę, czy coś tutaj z tych osuszyły. No i tyle. Tyle na dzisiaj. Miłego dnia. Miłej niedzieli. Odpoczywamy przed kolejnym sezonem.